Witam. Naszym dzisiejszym zadaniem jest omówienie specyfikacji i schematu blokowego do zadania ósmego ze strony dwudziestej drugiej. Zadanie to polega na obliczeniu długości przekątnych rombu, znając długość jego boku oraz sumę długości jego przekątnych. Więc nasze dane to dwie liczby rzeczywiste. Długość boku rombu, oznaczona literką A, oraz suma długości przekątnych, oznaczona literką S. Wynikami zaś są dwie liczby rzeczywiste długości przekątnych rombu, które będziemy oznaczać literkami D i F. Ponieważ komputer sam nie rozwiąże układu równań niezbędnego do obliczenia długości przekątnych, wzór matematyczny zrobimy sami, tym samym trochę optymalizując program, jak dalej się okaże. Więc naszym układem równań jest ten, który tutaj widzimy. D plus F równa się S, czyli suma przekątnych, oraz stwierdzenia Pitagorasa, ponieważ przekątne w rombie są prostopadłe, możemy liczyć, że połowa jednej przekątnej do kwadratu dodać połowa drugiej przekątnej do kwadratu równa się długość boku rombu do kwadratu. Po prostych przekształceniach i podstawieniu wartości f do, do drugiego wzoru z układu równań otrzymujemy równanie kwadratowe na niewiadomą d. Tutaj błąd. Więc możemy obliczyć deltę i w tym, że będziemy musieli pamiętać, by sprawdzić warunek konieczny, czyli delta większa lub równa zero, by można ją spierwiastkować. Warunek ten widzimy w schemacie blokowym, do którego wrócimy. Czyli znając deltę, możemy obliczyć długość przekątnej i jak widzimy, mamy dwa różne rozwiązania, ponieważ deltę możemy dodać albo odjąć. E, wbrew pozorom to dobrze, gdyż szukamy długości dwóch przekątnych, a nigdzie w tym zadaniu nie wyróżniliśmy ani D, ani F. Mogliśmy równie dobrze do wzoru podstawić F przy, przy otrzymanym tutaj równaniu kwadratowym. Tak więc zapewne jedno z rozwiązań to jedna przekątna, drugie rozwiązanie to druga przekątna. I po podstawieniu delty widzimy tutaj już proste dwa wzory. Układ równy, tak? No, obliczenie dwóch przekątnych, które to podstawimy do naszego programu, by miał mniej liczenia. Więc skoro omówiliśmy już specyfikację, możemy przejść do schematu blokowego. I ponieważ większość matematyki przekształcania zrobiliśmy już, schemat ten jest, wygląda bardzo prosto. I najpierw wprowadzamy nasze dane A i S, czyli długości boku rombu i suma przekątnej. No i sprawdzamy warunek delty. Pozbyliśmy się tej czwórki wyłączonej przed nawias, ona nie zmienia znaku.
całej delty, całej wartości. Jeśli nie jest ona większa równa zero, wtedy musimy wyprowadzić jakiś komunikat błędu i zakończyć program. Jeśli spełnia warunek, możemy obliczyć długość pierwszej przekątnej, drugiej przekątnej i wyprowadzić je na ekran, by użytkownik je zobaczył. Tak więc, skoro specyfikacje są już za sobą, przejdźmy do napisania programu. Oczywiście zaczniemy od bibliotek. No mamy dwie. Podstawowa iostream do wczytywania i wyprowadzania danych oraz druga H do funkcji pierwiastek. Building S S, żeby oszczędzić sobie pisania później i przejdziemy do głównego bloku funkcji. Main. Potrzebujemy czterech zmiennych D, F, A, S, które wcześniej wyjaśniliśmy. Zrobimy od razu przejrzysty interfejs dla użytkownika i wczytujemy. A to samo z sumą długości. Wczytujemy. Teraz na, sprawdzamy warunek delty. Przekopiujemy sobie, by było troszkę szybciej. To zmienimy, bo bardziej przejrzysty dla naszego programu. Na przykład ten operator nie działa. No, teraz skopiujemy sobie warunek delty i ma on być większy równy zero. Jeśli jest to, obliczamy. Zmieniamy. Minus. Przejdziemy e, oraz wyprowadzamy. D.
O, o, skończymy linię. W przeciwnym wypadku cout błąd, że tylko return zero. Możemy sprawdzić, czy nasz program się skompiluje. Mamy długość boku, przykładowo sześć, oraz długość przekątnej. Otrzymaliśmy długość dwóch przekątnych dziesięć przecinek osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt cztery i pięć przecinek siedemnaście sto pięćdziesiąt siedem. Są to długości prawidłowe. Zobaczmy, gdybyśmy wprowadzili inne dane, być może błędne. Jak jeden i bardzo długi przekątny. Błąd delta mniejsza od zera. Program wychwycił nieprawidłowe dane.